Wolontariat to dawanie siebie innym, to dzielenie się swoją wiedzą, pasją, umiejętnościami i doświadczeniem życiowym. Od 2005 roku wdrożyliśmy ustrukturyzowany, kompleksowy program wspierania naszych pracowników, pracowników Citi Handlowy w ich pasjach społecznych, w ich zaangażowaniach społecznych. To jest program, który w tej chwili osiągnął już ogromne rozmiary na poziomie 11 tysięcy godzin przepracowywanych przez naszych pracowników rocznie na rzecz organizacji społecznych i osób indywidualnych. Ponad 18% załogi Citi Handlowy uczestniczy regularnie w działaniach wolontariackich, a ponad 44% przyznaje się, że w ciągu roku cokolwiek miała do czynienia z programami, które my oferujemy w ramach programu wolontariatu pracowniczego. Ten program jest dość skomplikowany, to wynika z jego kompleksowości. Z jednej strony mamy specjalny system informatyczny, który wspiera naszych pracowników, łączy, niejako kojarzy osoby potrzebujące i osoby chętne, które są chętne do tego, aby udzielać pomocy. Dodatkowo naszym pracownikom oferujemy jeden dzień wolny dodatkowo na pracę społeczną, wsparcie w postaci ubezpieczeń, w postaci zwrotów kosztów podróży, ale również mamy taki bardzo ciekawy, innowacyjny program w ramach programu wolontariatu pracowniczego, który premiuje długofalową współpracę naszych pracowników z konkretną organizacją. Chcemy, żeby nasi pracownicy zostawali z organizacjami na dłużej, dlatego po przepracowaniu 50 godzin rocznie przez danego pracownika, taki pracownik ma prawo do przekazania na rzecz tej organizacji mikrograntu w wysokości 1500 zł, co z jednej strony stabilizuje współpracę długofalowo, z drugiej strony wspiera organizacje, dla których często te 1500 zł to jest całkiem przyzwoity grant na ich działalność. Ja myślę, że to nie są działania ani PR-owe, ani CSR-owe. Ja oceniam, że zarówno efekty PR-owe dla firmy, jak i wpisanie tego w szerszy kontekst strategii CSR-owej jest efektem ubocznym i czymś jakby obok. To jest odpowiedź na potrzeby pracowników, zwykłe ludzkie potrzeby, które każdy z nas ma, a biorąc pod uwagę to, w jakim tempie żyjemy i jak wygląda dzisiejsza rzeczywistość, mamy bardzo mało czasu na to, żeby samemu podjąć wysiłek, poszukać organizacji, zaangażować się, wypełnić wszystkie formalności, które są z tym związane. Dlatego tak niesłychanie ważnym jest tworzenie pracowniczych programów wolontariatu pracowniczego, kiedy to firma przejmuje na siebie te wszystkie obowiązki, które pozwalają pracownikom bezproblemowo przekazywać swój czas i wiedzę. I dlatego uważam, że rozwój programu wolontariatu pracowniczego, w tej chwili już powszechny, jak widzimy, choćby z dzisiejszego dnia i z sesji, które się tu odbywają, jest czymś niesłychanie wartościowym i czymś, co jest rzeczywiście budujące. Bo przez wiele lat byliśmy sami, dołączały kolejne firmy, a w tej chwili to jest efekt lawiny.